Cześć, z tej strony Mariusz i witam ponownie w hotelu Rusty Lake. Tym razem zajmiemy się gościem numer 2, gdyż w ostatnim odcinku, jak zapewne pamiętacie, pan Jeleń źle skończył. Niestety źle skończył i właśnie będzie z niego przyrządzone danie. Będzie to stek z jelenia z grzybami i rozmarynem. Are you sure you want to cook? A mogę wziąć nie? No tak, ale to nic nie da. No dobra. Pan jeleń już się piecze. No i podano do stołu. Werdykt. Nikogo nie zastanawia, dlaczego pan jeleń nie pojawił się na obiedzie. Ciekawe. Perfect dinner. No, wszystkim smakowało. To najważniejsze. No i zapada noc. Druga noc w hotelu dla naszych gości. Zobaczymy, kto tym razem. Dobra, co my tu mamy? Poducha. Czy tu mogę wejść? Nie, tu nic więcej nie ma. Zaraz tu jakaś linia. Nie, to nic takiego. No dobra, wracamy do lobby. Tu nic nie ma. No dobra, kolego, z tobą nie pogadam za bardzo. Rusty Lake, kluczyk. No dobra, to jest zamknięte. Mamy kluczyk numer 1. Właśnie, czy ja mogę z panem Krukiem pogadać? To mogę zapalić. Psst, have a look in my pocket. O, marchewka. Dobra, już mamy jakiś przepis na królika. Potrawka z królika. Dobra. Jest opcjonalna marchew, a opcjonalne są jeszcze biała fasola. Taki składnik, no dobra. Co my tu mamy? No dobra, żaden głos się nie odezwał w słuchawce. Do kuchni mogę wejść? No tak, ale tutaj nic nie ma. Wracamy do lobby i chyba czas jechać windą na górę po nasz kolejny obiad na jutro. Mogę wjechać na drugie piętro? Mogę wjechać. Ostatnio wjechałem na pierwsze.
No dobra, co my tu mamy? Pokój numer 4. Pokój numer 5. Private. No dobra, sprawdźmy ten pierwszy poziom. Czy tutaj... Pokój numer 2. To jest do dzika, a my nie mamy wchodzić do dzika, mamy wchodzić do... Okej. Nie możesz wejść do tego pokoju, bo pan Jeleń już tu nie mieszka. No nic dziwnego. Dobra, pokój numer 3. Bażant, pani Bażant. Pani Bażant nie. Pani Bażant poczeka. A ja miałem rację i do królika trzeba było na drugie piętro wjechać. No dobra, czy on tutaj mieszka? Tak, więc wchodzimy. Dobra, tu już jakieś pierwsze obrazki. A i piątka. Czcionka wygląda jak gra karciana. Dobra, co mamy w szufladzie? Coś ciekawego. Jest nóż. O, fajnie, dobra. Karta. Nie, tu na to łóżko nie mogę jakoś wpłynąć. Rusty Lake Theater presents. Czyli pan królik jest magikiem. Dobra. Na okno nie mogę w żaden sposób. Zaraz, coś tu było. Aha. Okej. Nie, dobra, no nie mogę zaatakować przez okno. Dobra, tajemnicza szafa nie działa. O, jest czwórka. Czwórka pik. Pik, tak, dobrze mówię? Nie, karo. Karo. Dobra, miecz jest w tym kierunku. Tu są dwa puste, tu jest w tą, a tu jest w tą. No tak, jest magikiem, a to pewnie jest taka szafa, gdzie się wtyka miecze niby w człowieka. Publiczność ma tak myśleć. Ale no właśnie, co się okaże później, to pewnie będziemy... O, pewnie będziemy wtykać faktycznie te miecze pewnie w zająca. Znaczy w królika. No i są białe ziarenka, fajnie. Czyli opcjonalne danie, znaczy opcjonalne składniki są już zebrane. Ten symbol mnie interesuje, on już był wcześniej na obrazku z kartami. Co my tu mamy?
A, dobra, okej. Makabra. Ale mam pierścionek, więc fajnie. A, to jest wyjście. To do wyjścia jeszcze mi nie spieszno. Aha, dobra, można ułożyć. Dobra. Fajnie. No jest pan królik. Czy tam pan zając. Kapelusz. Watch closely. Kwiatki. A, też jest jakaś kolejność. Dobra, to już widzę, o co chodzi. Pewnie chodzi o ten obrazek. Fiolet, czerwień, biel, pomarańcz. Fiolet, czerwień, biel, pomarańcz. Dobra, udało się. Teraz głowa stąd. Aha, ale to nie pierścionek zareagował, tylko to, że kliknąłem mu w pyszczek. Dobra, mamy kluczyk, fajnie. Czyli pewnie można... Dobra, trzecia kłódka zareagowała. Fajnie. O, jest dwójeczka. Czyli dwójeczka ma symbol taki. Dobra. A co tu jest? Triangle Stone. Czyli trójkątny kamienny. Dobra, aha, teraz gierka w... Zgadnij, gdzie to jest. To była muszla. Naparstek. Robal. Oko. Aha, koniec zabawy. Dobra, mam oko. I teraz co ja z tym okiem mogę zrobić? Wrzucić tutaj? Nie. Pierścionek tu już... O, dobra, pierścionek. Pierścionek zniknął, mamy klucz. No to od razu można sobie odkluczyć. To tu już chyba mam ogarnięte wszystko. As i piątka na dół. Tutaj nic nie mogę zrobić. Teraz ile ja mam tych kart? To chyba powinno być 6 kart.
To była dwójka, taki symbol muszę. Dwie strzałeczki. To była dwójka. Bankowo. Piątki mi brakuje jeszcze. Gdzieś może z obrazkiem? Nie. Okej, as to jest takie jakby dwie trójki zwrócone do siebie. Czyli tu będzie as. Tutaj właśnie nie wiem teraz, kurczę. No dobra. Nie, to jest wyjście. Czyżby tutaj coś? Nie bardzo. Oko też mi się na nic nie przyda. No dobra. Czy może tutaj coś? Nie. Tym nie otworzę. A na sufit mogę spojrzeć? Nie, nie mogę. Szuflady opróżnione. Coś pod łóżkiem tutaj? Nie, to jest nóżka. Któryś z tych friendly? Też nie. No nie wiem. Tu czegoś jeszcze nie zrobiłem. Też nie. Chyba że postać za oknem. A, mogę sobie tu przekładać. No dobra. Tu była jeszcze jakaś karta. Tylko jaka? Kurczę, już nie pamiętam. To będzie miejsce dla piątki zarezerwowane, to na pewno.
Tylko gdzie ta piątka jest? Nóż już jest wbity, tu już nic nie zrobię. Trójkąt też nie zadziała. Może ta postać za oknem. Kurczę. Tylko czy ona wyjdzie? Tutaj nic, obklikane mam wszystko. Rusty Lake Theater. Magic Show. Tu jest może podpowiedź. Zaraz, tu są cztery. Czy to by była czwórka? Przy takim symbolu? To był chyba taki symbol. Scroll. Tutaj wyskoczył mi kluczyk po włożeniu pierścionka. Czy tutaj gdzieś oko? No nie. Dwójeczka. No to było wiadomo, że karta dwójka. No to jest ten symbol. K jak król. Czyli ten dyrektor hotelu. No to by pasowało, że to jest ten symbol. Tak na chłopski rozum. Ósemka. Czemu ósemka tutaj? To chyba z tego plakatu, tak? Wnioskuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I jest taki ala trójkąt. No tak, to by było to. Czwóreczka to było to z dołu. To była dwójka. To na pewno był as. No i brakuje mi, kurczę, tej piątki. O, zaraz. Czy to oko zareagowało? Nie, chyba nie. No dobra, mniejsza z tym. Ważne, że jest piąteczka. Wyciągnięta z ucha. No i tak jak myślałem, dobrze jest.
No właśnie, co teraz? O, tu jest kluczyk. Pod piąteczką. No i otwarte. No jest pan zajec. Tutaj widocznie to trzeba włożyć. Aha. I teraz oko. Aha, i znowu jest pan zając i znowu go nie ma i są trzy miecze. No to super. To już chyba wiem, co trzeba zrobić. Dobra, pan zając zmienił miejsce. I teraz jak tu wbić te miecze? Góra. Przedostatni. I to będzie ten kolejny. Ups. Tak bywa, panie króliku. No ale się udało. Dobra. Też nie było łatwo. W sumie ciekawe te zagadki. Ciekawe te zagadki. I wstaje nowy dzień, wstaje nowy dzień, a ja dzięki wam, znaczy dziękuję wam, że byliście po prostu w tym odcinku, że chcieliście zobaczyć, jak się uporam z panem królikiem magikiem. I no co, no myślę, że tych odcinków będzie jeszcze trochę i się pojawią jutro i pojutrze. A jeśli chodzi o serię Rusty Lake, to oczywiście też będę sięgał po inne tytuły, bo baza tych Rusty Lake'owych gierek jest o wiele większa. I myślę może, żeby teraz coś w klimatach retro bardziej przywrócić na kanał. Ale zobaczy się, czas pokaże. A póki co dzięki, że byliście, trzymajcie się i do następnego razu. Hej!